Siemano. Czekam, aż dołączysz, mordzia.
Już dosłownie momencie, chwilkę.
Dobra, na luzie.
Ej, dobra, kurwa stary, bo ja nie wiem co i jak.
Czekaj, bo ja ten, wyciszam się.
Ej!
Muszę sobie panele jeszcze przeklikać, bo mi się wyjebało trochę. No dobra.
Ja nie wiem co i jak, co tu klikać, co trzeba.
Ale sobie najebałeś, kurwa.
Ja wiem, że sobie najebałem nieźle.
Dobra, pierwsza rzecz, wybierz sobie ten skinka stąd.
Mam zmienione już?
Nie, musisz E przytrzymać na którymś z tych.
Aha.
Teraz masz szkieleta, takiego jak ja.
No to właśnie chciałem tego szkieleta, no.
Dobra, to ja sobie wezmę coś innego, żebyśmy się odróżniali.
Dobra, stary, objaśnij mi co i jak.
Zbieramy złom. <laughs>
<laughs> Kurwa, dobra. No ale wiem, że zbieram złom, a na przykład takie przyciski najważniejsze.
E, G chyba, do upuszczania rzeczy.
No.
Będziesz miał w prawym górnym wszystko.
A ten, krótkofalówka?
Krótkofalówkę trzeba kupić.
O kurwa.
Nie mamy krótkofalówki.
No to idziemy, chuj. <laughs> Co ty tam klikasz? A, nie mamy.
A, i nie piszemy bonwordów na tabliczce, okej? <laughs>
Dobrze, dobrze.
Dobra.
Kurwa, ja to nie wiem, ja to ci powiem, trochę się cykam.
Moons. Experimentation. Dobra, experimentation jest git.
<laughs> Trochę się cykam.
Ciągnę wajchę. Lecimy.
Ciągnij. Czekaj, ja tu przyciszę.
Musimy iść do wejścia.
Dobra, ja idę, ja chodzę do domu, stary.
Ta, bo tu do main entrance lecimy. Tędy się tu biegnę.
To są pojebane dźwięki, ja pierdzielę.
A, sprint jest ograniczony w razie czego.
No to go nie używam na razie.
Oszczędzaj, może się przydać. I szukamy złomu.
Wiem.
O kurwa, lochy! Lochy mamy!
<laughs> O kurwa, głośno.
Na pierwszy mamy lochy. O, pierdolę.
Jaki dźwięk, co jest?
O, tu gdzie są wenty, to się mopki mogą respić.
Dobrze mnie słychać?
O kurwa. Dobra, tu coś leży. Airhorn.
Stary, dobrze mnie słychać?
Tak, nic jest. Airhorn.
Co to?
Airhorn.
Jezu, ja pierdolę.
Tu jakaś trumienka. Dobra, i ogólnie chodzimy se tu, zbieramy złom.
Aha.
Mina jest. Nie depnij w to. Bo nas wyjebiesz.
Kurwa ma, co tu się dzieje?
Ale fajnie, że ten, na pierwszy księżyc. A, to jest fire exit. Nie wychodź tu, to jest fire exit.
No kurwy nędzy, gdzie ty jesteś?
Tam jest fire exit, nie wychodź. Bo tu nie widać na drzwiach.
Aha.
Ciemno tu jak w piździe. Tu ślepa uliczka.
Ciemno.
Ej, kurwa, to wszystko? Bo tu jest ślepa uliczka. Tu nic więcej nie ma, kurwa.
Ty stary, a gdzie się potem ten złom odkłada?
Sprzedajemy na takiej planecie. Ej, tu serio nic nie ma więcej, to całość. Aha.
No to chuj. Chujowy respik, chyba że tu coś jest jeszcze.
Wychodzimy stąd.
Ale nie, tu była mina i tu też nic nie było chyba.
No.
Tu nie ma żadnego przejścia dalej. Dobra, no to kurwa wszystko mamy w takim razie.
Weź.
Chodź Fire Exitem. Ale chujowy respik w takim razie. Jeden złom tylko się trafił.
Chujowy, chujowy. No, a ja nic nie mam.
No bo tam nic nie było. Nie było przejścia żadnego innego.
Aha.
Chujowy resp.
Ty stary, nie, weź tak nie uciekaj ode mnie.
Dobra, masz na mapie statek. Prawym.
Gdzie?
Prawym klikaj. Będzie ci się podświetlać kółeczko.
A.
To kurwa wszystko. Chujowy resp. Lecimy stąd. Dobra, odłóż to. To salnąć musimy. W ogóle szluga palisz nie tą stroną.
Dlaczego?
<laughs> I tylko odpaliłem.
Ale ten mod by się przydał na ten dźwięk śmieszny.
I tak jest śmieszny dźwięk. I tak mamy w kurwę modów w sumie.
Fajne.
Dobra, jakim chujem tu 320 było zebrać, jak tam przejścia nie było nigdzie? Dobra, jest chuj, bo połóż to, ile to jest warte? 61, to jest chuj. Czekaj.
Kurwa, kurwa.
Minus. Dobra, ażurem to jest kurwa zwykły.
<laughs> Kurwa, moje gardło.
Co jest? Dobra. Lecimy na inny księżyc, kurwa. Mam nadzieję, że będzie resp, lepszy resp, kurwa. Dobra, i jak tu się kurwa szło? Wydaje mi się, że tędy. Ta, tędy. Chodź za mną.
Idę.
Tam jest ul.
Kurwa, nie nadążam za tobą.
Tu masz ule, uważaj na to, bo pszczoły cię mogą dojebać.
Gdzie?
Tu takie kulki z pszczołami.
Aha.
To jest drogie, ale pszczoły cię będą napierdalać. Na koniec możemy spróbować. Dobra, wchodzimy. Ty, znowu! Znowu lochy się trafiły. Dobra, jest prawie. Ty, bo tu może było przejście z boku.
Właśnie kurwa widzę. Ty schody tu są stare.
Ja idę w dół.
Jakieś.
Słyszę muzykę jakąś.
Ja też. Gdzie, którędy ty poszedłeś?
Ej, co to? Ja w dół. Co to za muzyka? Maxwell.
Chodź ty do... Czekaj, ja idę do ciebie, kurwa.
Ty, to kot śpiewający jakiś.
Ja idę do ciebie.
O kurwa.
Co się stało?
Ja pierdolę, dobra.
Oj.
Maxwell jest zły w takim razie.
No nie pierdol, że kurwa już sam zostałem.
Ej, kurwa.
Ja pierdolę.
<laughs> Co to było w ogóle? Ej, nie spodziewałem się tego.
Dobra, chuj, idę się wyjebać, nie wiem, szukam czegoś. Co się dzieje?
Co jest, kurwa?
Mina teleportacyjna tutaj jest. No to dodepnie to będzie. <laughs> Powodzenia z wyjściem.
Aha.
A nie, do wyjścia go dało.
Ja pierdolę.
A, bez lipy w takim razie.
Ślepa uliczka. No nie, no zajebiście, że kurwa już tam zostałem. Się zesram. Ciemno jak w piździe, nie no. O, stop. Przyjebie, która musi mi wyskoczy teraz.
<laughs> Spierdolił.
Ej! Nie!
Co ten, ogólnie straciliśmy wszystko.
Kurwa.
Ej, mnie itemek jakiś trollowy, kurwa, był taki grający kot, ja go podnoszę, on się zamienił w szkieleta i była taka muzyka z memo i wybuchł.
Ja pierdolę, ja to w ogóle nie wiedziałem, co się dzieje. Ciemno jak w dupie. Znalazłem znak stop, po czym się wyjebałem. No nie no, zajebiście.
No ja tam trochę lutu wyniosłem przed, ale no się wyjebaliśmy i tak. Ogólnie 130 musimy teraz zrobić, bo nie mamy nic. Mamy jeden dzień na wyrobienie normy. Offense lecimy, tam powinno być więcej rzeczy. To zapierdalamy!
No i znowu was stany.
Ty, ale dwa razy trafiło się ten, lochy. One powinny być rare, a się trafiły dwa razy.
Aha.
Dobra, offense, offense, offense się tędy szło. Chłopie, my jak pierwszy raz w to graliśmy, to nie wiedzieliśmy w ogóle, gdzie są wejścia, ani nic.
Ja w ogóle nie wiem, kurwa. Ej, co jest?
Dawaj, ja wchodzę.
Poczekaj na...
O, normalny layout. To ty tuptasz? Tak.
No.
Mam dwa itemy. Nie wyjebmy się. Zrobimy kwotę. Idę na dół.
Dobra.
Tylko się nie wyjebmy. Dobra, nie skaczę. Jeszcze minę słyszę. Dobra, tu są itemy. Pistolet i airhorn. Dobra, ja mam full.
Aha.
Ja mam full. Ja idę do wyjścia.
Dobra.
Ty skocz tutaj na górę jeszcze. Ogarnąć co jest.
Okej.
Chodź tu, ho. Tylko się w minę nie wpierdol, bo słyszę ją tam. Idź tam, ja to idę do statku rzucić. Mam full łapy.
Mhm.
Kurwa. Przeskocz to, chuju.
Lecimy się zrzucić. Mogę gadać jeszcze chyba, bo nocy nie ma, więc żadne bezokie psy mnie nie powinny dojechać. Dobra, zrzucam wszystko. I zapierdalam jeszcze więcej, kurwa, dozbierać. Nie wiem nawet, czy mamy już kwotę, czy nie. Ale wydaje mi się, że może być ciężko. Słoneczko już zachodzi. Mam nadzieję, że on tam żyje. Żyjesz? Słyszę minę gdzieś. Ty, nie słyszę go. Jesteś tu? Był tu ewidentnie. Ja nie widzę tu nic więcej. Dobra, podpierdalam to. Nie wiem, gdzie on jest. Się zdziwi. Się zdziwi, że mu światło zgasło. Dobra, chyba nic tu nie ma jeszcze. Zrzucam to i idę patrzeć. Ty, gdzie on niby jest? On nie żyje. <laughs> Nie no. Serio? Nie ma go na mapie. Co on ma na ekranie? <laughs> Nie żyjesz? Serio? Ile mamy? Dobra, mamy kwotę wyrobioną w sumie. Czekaj, coś się ruszyło chyba. Nie, on po ciemku chodzi, tylko go na mapie nie widzę. Ta? Dobrze ogarniam? Chyba coś się ruszyło. Rusza się coś, czyli żyje.
Dobra, czekam jeszcze chwilę. On, nie widzę go na mapie, to jest podejrzane. W sumie żadnych potworków. Ty, no coś się rusza na tej kamerce. Na mapie się nic nie rusza. To jest zastanawiające. Dobra, jakiś potworek tam chodzi obok niego. Bez on Fire Exitu spróbował. Nie no. Chyba nie wróci, nie mam teleportera. Ciężko. Ciężko. Dobra, odlatujemy. Bo już jest nocka. Będę tam szedł, sprawdzał, co z nim. Co się stało?
Skoczyło.
Co się stało?
<laughs> Nie wiem, kurwa, poszedłem do jakiejś drzwi i mi coś wyjebało na mordę.
<laughs> No mimika się złapałeś. Fire Exit fejkowy.
Nie no, kurwa.
Ja się jeszcze zastanawiałem, czy żyjesz, bo tak niby cię nie ma na radarze, ale coś tam się ruszało.
Report to the company building immediately to sell your scrap metal and other goods.
Dobra, musimy iść selnąć.
Ja pierdolę.
Muszę zamienić.
Ja tak siedzę, siedzę cicho, cicho, nagle kurwa.
<laughs> Szkoda, że mnie przy tym nie było. Dobra, to idziemy to selnąć. Tylko czekaj.
Mhm.
Czekaj, dobra. Pojedynczo selnijmy. Najpierw selnę to i zobaczymy, ile trzeba dobrać.
Co jest, kurwa?
Ile nam za to da? Bo value się nie wyświetla. 80. Dobra, czyli musimy do 130 dobić. 80. Czekaj, bo ja matematykę robię. Ile to kosztuje? Weź to połóż na ziemię. 20, to można to sprzedać i rewolwer.
Znak też?
I rewolwer. Tak będzie najlepiej.
A znak?
Znak ta. A resztę zostawiamy na razie.
Dobra, i powinno być git z moich kalkulacji. Ta, 144 na 130. Git.